Siemka, tutaj Ziuta, witam was w kolejnym odcinku z Beat Cop i dzisiaj mamy dzień drugi o nazwie, o tytule i jeszcze jakieś tam, wiecie, synonimy można walić. Kici Kici, czyli pewnie jakiś kot będzie. Chyba że kot to może jest jakaś metafora. To też można jakby można wziąć to pod uwagę, nie? Teraz mi naszło tylko na myśl, jak działają zapisy w tej grze. Czy tu po prostu każdy dzień się zapisuje? Jeżeli tak, to czy na przykład w tym momencie mógłbym wyjść i mógłbym sobie zacząć od dnia drugiego? Dobra, to ogarnę to po nagraniu. Teraz nie zajmuję już więcej czasu. Zaczynamy dzień drugi naszej nowej pracy jako dzielnicowy. Tym razem już będziemy prawdopodobnie mandaty rozdawać. Dzień dobry, szefie. Dobry, dobry. Dobry, bo wczoraj... <laughs> Okej. Nie masz lepszych tematów, świniaku? Ale o co ci chodzi? O grubego Majka. <laughs> Okej, okej. Jesteś gnidą, Cortez. Wisiałem grubemu 50 dolców. Co mam teraz z nimi zrobić? Tak byś nie oddał. Oddaj rodzinie. Pomyślę nad tym. Zamknąć ryje, to poważna sprawa. Zginął nasz kolega, nie zostawimy tego tak. Wielu naszych ludzi nad tym pracuje. Kelly sam ledwo uszedł życiem. Oszukał przeznaczenie. Walcie się. Patrzyłem, jak Mike umierał. Dobra, wystarczy, odprawa was nie ominie. Obserwuję cię, Kelly. Poważniejsze potknięcie i wylatujesz, mimo że jesteś jednym z nas. I nikt ci nie pomoże. Masz w okolicy aktywną włoską mafię i silne czarne gangi. Musisz sobie z tym poradzić, tak żebym jak najmniej o nich słyszał. Jak czegoś nie zrobisz dla jednych, to przysłużysz się drugim. Więc uważaj, co komu obiecujesz. Znam stawkę, szefie. Dobra, notatniki w dłoń. Kelly słucha? Słucha, słucha. Dziś przynosisz minimum 5 mandatów za parkowanie. Nadszedł dla ciebie koniec okresu ochronnego. Zacznie się polowanie, nie bierz tego dosłownie. Dam sobie radę. Zobaczymy. Czasem jak się już dzieje, to się nawet wyszczać nie ma czasu. Aha, jak wyrobisz 200% normy, to będzie mały bonus do dniówki. Tak więc do roboty. Okej, możemy nawet pogadać z naszym komendantem, zakładam? Sierżantem. Co to za zapach? Proch, sir. Chryste, panie, czy to znaczy, że zastrzeliłeś zbija? Nie, sir. Dobry Boże, Szepansky, byłeś na strzelnicy? Nie, sir.
To co się stało? Mamy karaluchy w domu, sir. Strzelałem <laughs> rano do jednego z nich. Zabiłeś drania? Nie, tylko go rozdrażniłem. Dzisiaj nocujemy u szwagra. <laughs> Ojej. Kelly, słyszałem, że i tak miałeś słabe wyniki. Może tutaj się podciągniesz? Na pewno i tak były poza twoim zasięgiem. Nawet te najsłabsze. Kup sobie dobre buty, bo całe życie będziesz polerować krawężniki. Jasne. Zobaczysz. <laughs> Okej. Kończmy już, głodny jestem. Niedługo pękniesz z peślaku. Z pewnościówki zaliczam? Zaliczam. No to się odpieprz, Cortez. Szepańskie, przecież miałeś szwagra w komisji. Nie moja wina, że jesteśmy rodzinni. <laughs> Okej. <laughs> Szepański. <laughs> Dobra, ty. Słabo z Mike'iem. Szczególnie dla niego. No wiecie, zrobiło się niebezpiecznie. A myślałem, że tu jeszcze nie jest tak źle. Dorwiemy ich. Raczej nie my. Dawni koledzy Kelly'ego. Dobrzy są? Najlepsi. Choć beze mnie to już nie. Więc dobrze, że jestem z wami. Łajzy. Podrążę temat. Wśród was nie czuję się jak kobieta. Że dlatego, że ubierasz się jak facet? Pewnie dlatego, że jesteś facetem. Krause, jesteś facetem? Wiedziałem, Maki już był zbyt... Co? Ja tylko z kobietami, a... Aha, dobra, żeby... Okej. He, he, he. Ha, ha, ha. Uhuhu. Jakie głupki. <laughs> Ale widzę, że Kelly nie daje sobą pomiatać, też potrafi jakby, wiecie, odpisknąć, nie? Ale doborowa ekipa. Kelly, nie będziemy tu długo stać. Wiesz, co mam na myśli. No dobra, można zarobić kulkę. Taki mądry jesteś? Okej, to idź sobie. No, no, po co te nerwy? Jak będziesz miał dość, zawsze możesz zrobić jak Jackson. A co zrobił Jackson? Dostawał na boku kasę od Włochów i wyjechał. Ulica daje wiele możliwości. Ale ja tego nie mówiłem. To sam wyjedź, nawet jesteś już w aucie. Dowiem się, kto odwalił grubego. Lepiej się w to nie mieszaj. Jedziemy na pączki. Widać po was speślaki. Przyda ci się dwuklik do biegania. Okej, dobra, to już ogarnąłem. Jak się zacznie... Okej, no dobra, kajdanki. Pamiętaj, że nie musisz zrobić wszystkiego. Czas jest ograniczony. Na razie, na razie. Pacany. 4, 2, 1 na służbie. Pamiętaj o mandatach. Miłego dnia. Dobra, to od razu tutaj musimy koledze mandacik. Będzie mandacik za parkowanie. Podpisujemy, odznaka. Okej.
Okej. Dobrze. Tutaj kolega się postawił. On chyba nie jest na tym polu, więc dobra, parkowanie. Już mamy dwa mandaciki i tu nam widzę się pokazuje. 421 tu centrala. Zgłoszono kradzież u Adamskiego. O, tu jest kolega. Nie, gdzie idziesz? Myślałem, że ty pójdziesz w moją stronę. Ej! Stój tu. Dobra, chodź. Centrala potrzebuje radiowóz po aresztanta. Samochód w drodze, bez odbioru. Okej. O, kolejny się... Nie, czy tego już... Ej, czas leci! Szybko zabieraj go ode mnie. Tobie już wystawiłem? Tobie już wystawiłem. Tutaj ktoś może jeszcze... Ojej, ten jak odjechał. Czy ktoś tu się postawił jeszcze? Tak niedobrze zbyt. Jej, breakdance. Co jest? <laughs> Ciekawe to jest na tej ulicy. Dobra. Co jest? No, wielki pączek. O, tu ktoś chce pogadać? Chodź tu. Mógłby mi pan pomóc? Co mogę dla pana zrobić? Zgubiłem gdzieś tutaj portfel. Nie dowidzę, rozumie pan? Pomoże mi pan poszukać? Oczywiście. Słucham? Pomóc niewidomemu znaleźć portfel. Ale jak ja mam znaleźć ten portfel? Słucham. 421. Twój znajomy czeka na ciebie Ujka. Ma jakąś sprawę do ciebie. Dzięki za wiadomość. Gdzie jest to w ogóle? Kto to może być? Nie wiem, pogubiony jestem strasznie. Po jakby pierwszym dniu myślałem, że dobra, jakoś to będzie. Ale nie, jakoś to nie jest, bo to wiecie, nie jest łatwo, nie? Trzeba... O, właściciel idzie, dobra, temu się upiecze, co? A, że jedzie już, dobra, dobra, dobra. Ale tutaj już nikogo nie ma, komu mógłbym wsadzić mandat. Ujka. O, musimy porozmawiać o tym, co się stało. Bardzo prosimy, zobaczę, może zajrzę. Wpaść do Lujego pogawędzić, to już możemy to zrobić. Dzień dobry. No, nie taki dobry. Wiemy, przykro nam. Coraz gorzej w dzielnicy. Wszystko przez tych czarnych. Nie respektują reguł.
No, dorwę ich. Może pan liczyć na pomoc rodziny Tata Galia. To jest sprawa policji. Możemy wspólnie zrobić z nimi porządek, no nie? Musielibyśmy mieć tylko dowody. Jeśli coś się znajdzie, w policji od zawsze służy wielu Włochów, a przycisnąć brudasów zawsze można. Niech pan oficer przygląda się Lombardowi, śmierdzi lewizną na mile. Okej. Mamy jakiś cynk. Dobra, gdzie my mamy? Dobra, u Ricka, ale gdzie ten Rick? Bo ja szczerze mówiąc... 4, 2, 1, interwencja... Okej. Diner koło kościoła, dobra. To byliśmy tam wcześniej. To możemy też tam skoczyć. O, tutaj. 4, 2, 1, co się dzieje? Mamy sztywnego w zaułku. Jeju, ile co... Ale co z... Fałszywy alarm? Trup... A, okej, dobra. No nie wiem, trup nie jest trochę prawdy. I w jakim zaułku? W tym, w którym już się zbiera tłum, a więc ruchy. Ale dobra, przyjąłem, jestem w drodze, bez odbioru. Gdzie? Idź na miejsce zbrodni, nie? To, <laughs> super, dzięki. A gdzie? Trup w zaułku, po prostu, nie? Teraz idź, znajdź miejsce, gdzie jest trup. No nie wierzę. Nie, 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 nie. Nie, wydaje się, że minuta to jest jakby... O nie, dobra, kliknąłem na drugi ekran. Nie przejmujcie się tym. Muszę maszować przycisk, żeby, wiecie... Bo mamy ograniczony czas. O, tu są ludzie, faktycznie. No. Dobrze, że udało nam się zdążyć. Te półtorej minuty to całkiem sporo, to jest dosyć krótka ulica. Posterunkowy Kelly, proszę się odsunąć. Kto znalazł ofiarę? Ja. Kiedy? Parę minut temu. Zapytaj o ofiarę. Czy może rozpoznaje pani ofiarę? Nie, nie wiem, kto to jest. Jakiś nieszczęśnik. A czy widziała może pani zabójcę? Nie, tylko te zwłoki. To straszne. Spiszę pani dane, zadamy jeszcze pani kilka pytań. Jeżeli to konieczne. Dzień dobry, nazywam się Kelly. Czy zauważyła pani coś podejrzanego? Nie, ja nic nie wiem. Doszło do morderstwa. Zawsze mówiłem, że tak to się skończy. Co takiego? Najpierw Wietnam, potem Nixon, a teraz... Ale ja pytam, czy widziała pani kogoś dziwnie się zachowującego? Jak to dziwnie? No, dziwnie. Tak jak pan? Dobra, już. Dziękuję za pani czas. Do widzenia.
Okej, a ty, kolego? Jestem posterunkowy Kelly, muszę zadać kilka pytań. W jakiej sprawie? W sprawie tych zwłok. O, tych 2 metry od pana. Ja dopiero przyszedłem. Sam chciałbym wiedzieć, co tu się dzieje. Albo go spławię, albo <laughs> go zaraz uderzę. Zostało popełnione morderstwo, jak widać. A skąd wiadomo, że to morderstwo? Ciekawe, nie? Mamy podstawy, żeby tak przypuszczać. Ja i tak nic nie wiem. Jeżeli nie ma pan nic do powiedzenia, to żegnam. Mogę stać, gdzie mi się podoba. Proszę nie utrudniać czynności. Spróbuj mnie ruszyć, psie. Jasne. Dobra, i tak u gangu już troszeczkę podpadliśmy. Niech sobie stoi. Szkoda mi czasu. Cienias. I tak sobie poszedł. I jakby mamy nasz cel, nie? Potwierdzam, wygląda na zabójstwo. Dajcie koronera z ekipą. Wysyłam dochodzeniówkę. Sprawca, świadkowie? Nic. Zrozumiałam, wysyłam. Przybyła ekipa dochodzeniowa, zbadała miejsce zbrodni, zabrała ciało, upłynęła godzina. Okej. Ja dalej nie wiem. O, jeszcze żyjesz, Kelly? Robię swoje, ty lepiej też rób. Przynajmniej nie ganiam zaszczańców. To masz tu trupa, skoro cię to rajcuje. Czegoś się dowiedziałeś? James Brown, 43 lata. Miał coś przy sobie? Czysty, był portfel, obejrzyj sobie. Coś jeszcze, świadkowie? Nikt nic nie wie, jak zwykle. Powęszę trochę. To moja robota, pilnuj parkometrów. To uważaj, gdzie parkujesz. Sam uważaj, bo z senatorem nie ma żartów. A co, znacie się? Powiedzmy. Zwróć, co zabrałeś, a nie będzie sprawy. Nie mam tych diamentów. Nie o kamienie chodzi przecież. Choć je też oddaj, ale o co? Sam wiesz, co zabrałeś. Wal się. <laughs> Pamiętaj, oddaj, co zabrałeś. No chyba nikt nam nie wierzy za bardzo. Pół dnia? Słucham? Ja mam 2 mandaty. Nie, dobra, ty idź sobie stąd. Ty źle zaparkowałeś. Gdzie jest Rick? Jak się nazywa Rick w ogóle? Kto to Rick? No, ty dalej tu stoisz na tym... Czekaj. Dobra, kolego, idź sobie stąd. A ty kim jesteś? Hej, Glino. A co jest, makaroniarzu? Robota jest dla kogoś, kto nie budzi podejrzeń. Kurierska, odbierasz, dostarczasz. Dobra. Idź pod 611 patrz i weź paczkę od... Dobra, i pod 631. 611. Nie, to w drugą stronę. Tu 611. Ojeju, do kogo?
Venkmana. Jest Venkman. Tutaj posterunkowy Kelly, jestem po przesyłkę, zapraszam. Słucham, panie władzo, pan Venkman? Tak, mam coś odebrać, zgadza się. Okej, proszę, na razie. I 631. Dobra, 631. To będzie dalej. Panie policjancie, niech mi pan pomoże, co się stało? Zginął mój kotek. A, Zuza, Buc, cała czarna. Nikt nie chce mi pomóc. Dziecko, mam służbę, ale proszę, bu. Pomóż. Dobrze. Gdzie mam go szukać? Niech pan zapyta w pizzerii. Mnie stamtąd przyganiają. Tam go ktoś widział. Dobrze, popytam. Chlip, chlip. Będę czekała pod drugstore'em. Okej. Mandat. Parkowanie. Nie jest, powiem wam, tak łatwo wyrabiać, kurde, tę normę. 6, 3, 1, to no gdzieś na samym końcu będzie, jej. A tutaj musimy w końcu iść. Witamy ponownie. Może obiad? Nie, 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 za drogo. Słuchaj, ja tyle nie zarabiam. 30 dolarów. Wow, masakra. 6, 3, 1. A do kogo? Ramirez. Dobra. Ramirez. Dziesiątka. Tutaj posterunkowy Kelly, mam przesyłkę. Zapraszam. Pan Ramirez? Tak, czekałem na pana. Ma pan paczkę? Mam. Dobra robota, dzięki. To dla ciebie. O, i mamy 50 dolców. Czemu się tu kręcicie? O co chodzi? O gówno. A nie, dobra. Rozwaliliście Majka. A, że to my jesteśmy tacy źli. Nie udawajcie teraz idiotów. Hej, to nie my. To był samochód pełen gangsterów jakby. Powaliło cię? Nikt od nas nie odwaliłby... Powiem, odwalił. Jakby psa na tym terenie. Idźcie sobie. Dobra, zwijamy się. Psy się wściekły. Stul ryj. Dobra, dobra. No, doły ma mandatów. Spotkać się z kimś u Ricka. Porozmawiać w Lombardzie. O, do Lombardu możemy iść. Tu jest Lombard. Hej, co tam, panie władzo? Ja wam dam, hej. Będę miał was teraz na oku, po tym, co zrobiliście grubemu Mike'owi. Ale to nie my. Mamy legalny biznes. Zawsze w zgodzie z prawem. No przynajmniej z przedstawicielami prawa. Włosi mówią, że to wasza sprawa. Makaroniarze to kłamcy. Mają w tym interes, aby na nas zrzucić winę. Rozwalili go czarni, nie makarony. Nie możemy odpowiadać za każdego czarnego ziomka. To lepiej dowiedzcie się, kto to. Dla waszego dobra. Z psami nie ma układów. Ze mną musicie się ułożyć. O mało tam nie zginąłem. Pilnujcie się. Okej, Ulrika, gdzie...
Kim jest Rick? Ja zapomniałem zupełnie. Dobra, pod drugstore'em? A, to dziecko będzie czekać pod drugstore'em. Okej, to chodźmy teraz do... To znaczy po drodze szukajmy Ricka. Nie wiem, może ty będziesz Rick ten tutaj? Ja sprzedaję tylko pełnoletnim. Spokojnie, wpadłem zerknąć na ofertę. A, nie, no to... Kurde, gdzie będzie Rick? Policja znowu w naszych skromnych progach. Spokojnie dzisiaj, przykro nam z powodu wczorajszego dnia. Dzięki, mam sprawę. Szukam kota. Kotka. Kotka u nas? Tu go widziano. Może był, może nie. Dobra, bez tych gierek. Czarna kotka Zuza. Jest tu? Po co te nerwy? Kotek śpi w pudełku, przy oknie. Świetnie. Proszę go oddać dziecku, gdy przyjdzie. Ale rzeczywiście, panie władzo. Dobra. Hard Rock Cafe, dobra. Jest. Witam. Nie wie pan, jak grali Jankesi? Remis. Okej. Podobno istnieje... Nie. Zagra pan na automacie, panie posterunkowy? Nie, dzięki, robotaczek. Spotkać się z kimś u Ricka. Hard Rock Cafe. Ale to... No dobra, trzeba powiadomić dziewczynę o kotku. Jeszcze ten portfel. Ten portfel jeszcze. O, i tu ktoś czeka. O, panie posterunkowy, tak? Ten pan stojący pod 615 ma do pana jakiś interes. Proszę z nim porozmawiać. Okej. A gdzie ta dziewczynka? Pod... Nie wiem już gdzie. Panie posterunkowy, mam prośbę, tak? Uzbierało mi się trochę mandacików za parkowanie. Może wygląda pan na miłego gościa. Dałoby radę coś z nimi zrobić? No tak średnio. <laughs> Na przykład wsadzić ci je w dupę i podpalić? Ja chciałem pana władzy urazić. Mam nadzieję. Spadaj. Jej, jaki niemiły jest nasz Kelly. Dobra, parkowanie, cyk, cyk. I od razu... O, 4, 2, 1. Norma mandatowa wyrobiona, super, ale ja chcę dodatek do pensji. Jak to koniec zmiany? To gdzie ja... Co? No... Jak to koniec? To już? No dobra, policja plus 5 za normę mandatową. No nie mogłem pomóc dziewczynce, ale ja... Za szybko to wszystko mija.
Okej, za 2 dni muszę mieć 300. Wow, wow. Okej. Okej. Policja nas zaczyna lubić. Ludzie nas trochę znielubili za to, że nie pomogłem dziewczynce. Kiedy ja chciałem jej pomóc i temu niewidomemu też chciałem portfel ogarnąć, tylko... Dobra, trudno. To czekajcie, to zrobimy taki eksperyment. Jest ten, ale menu główne. Kontynuacja. I co, drugi czy trzeci dzień? Trzeci. Stare koronki, ale tym zajmiemy się w następnym odcinku. Także jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w następnym. Cześć!